Gregory, nie mogę się do ciebie dostać. Rozejrzyj się w biurze ochrony placu zabaw za identyfikatorem, a następnie wpuść mnie.
Ho, ho, ho! Hej, nowy kolego, z pewnością się spóźniłeś! Czy urządzamy piżamową imprezę? Gdzie twoi przyjaciele? Możemy malować palcami, opowiadać historie, pić gazowane napoje, aż nasze głowy eksplodują i nie spać całą noc! Jest tylko jedna zasada. Światło musi być włączone. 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 Nie, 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 nie! Co za bałagan! Ach, które było na dole, ach, a które było na górze! Ach, sprzątaj, sprzątaj! Hej, nowy kolego! Tam nie można wchodzić! Możemy mieć obaj kłopoty. Chciałbyś zobaczyć teatr lalek? Mam brokatowy klej! Lubisz brokatowy klej? <laughs> Śmieszne oczy? Nie, nie! Dlaczego to zrobiłeś? Włącz światło! Włącz światło! Ostrzegałem cię! Ostrzegałem! Aaaa! Niegrzeczny chłopiec, niegrzeczny chłopiec. Powinieneś już spać. Zasługujesz na karę. Miłej nocy.
Gregory, nie wiem, co zrobiłeś, ale na całym placu zabaw zgasły światła. Musisz znaleźć awaryjne generatory i je uruchomić. Powinny być gdzieś w sali zabaw.
Sprzątaj, sprzątaj. Kryj się, kryj.
Niegrzeczne dzieci trzeba znaleźć. Niegrzeczne dzieci trzeba karać. Puk, puk. Znajdę cię. Widzę cię. Szukam. Szukam. Powinieneś już spać. Dobranocka się skończyła. Dobranoc. Niegrzeczne dzieci trzeba karać. Sprzątaj, sprzątaj! Daję ci czas. Szukam. Gdzie się chowasz? Powinieneś już spać. Sprzątaj, sprzątaj! Puk, puk. Oszukista! Oszukista! Zostajesz wyrzucony z placu zabaw! Ogłaszam alarm! Ogłaszam alarm!
Gregory, wskakuj! Musimy się stąd wydostać! Znaleźli cię!